Cześć, witajcie, ja nazywam się Michał i dzisiaj chciałbym Wam pokazać drobne zmiany w społeczności. Zmiany drobne, ale bardzo potrzebne. Mianowicie dodaliśmy obsługę komentarzy z załącznikami społeczności, co znacząco ułatwi i rozwinie interakcję między użytkownikami. Jak to działa? No teraz użytkownik oprócz standardowego pisania komentarza ma jeszcze opcję dołączyć do niego załącznik w postaci krótkiego materiału wideo z własnego urządzenia, jakiegoś obrazka z własnego urządzenia, czy podlinkowania materiału z takiego serwisu jak na przykład YouTube. A jak się to robi? Robi się to w bardzo prosty sposób. Wybieramy odpowiednią ikonkę filmiku bądź wideo i przesyłamy plik. Tak, na przykład załączamy sobie zdjęcie. I pokazuje nam się tutaj kwadracik z zdjęciem, który po kliknięciu nam się rozszerzy. Możemy też właśnie dodać taki filmik z YouTube'a na przykład. To wtedy wystarczy kliknąć filmik, osadzony link i tu po prostu wkleić link do materiału wideo. Mamy nadzieję, że ta zmiana Wam się podoba. Myślimy, że była konieczna i potrzebna, więc powodzenia w Waszych społecznościach. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.